Cześć, siemaneczko, tutaj Bartosz Olech z Polish Fighters, a moim gościem jest zawodnik Ksw Michał Gniady. Cześć, siemanko.
Siemanko, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Michał, już w październiku twoja kolejna walka, tym razem w Czechach, naprzeciwko ciebie Viktor Cerwiński. Powiedz mi, czy to pierwotnie miał być ten termin, ten rywal i kiedy się mniej więcej dowiedziałeś o tym starciu?
No, dowiedziałem się 8-9 tygodni przed. Miało być albo wrzesień, albo październik. Wyszło, że październik może i z dwojga złego lepiej, bo Damian będzie miał bardzo ciężką walkę, więc warto, żebym był skoncentrowany, mocno mu pomógł w tym, przy robieniu wagi, przy wszystkim, a tak pojedziemy razem na galę zagraniczną, gdzie jeszcze nie mieliśmy okazji, więc idealny termin, fajnie, bo z Czech blisko do Austrii, więc do mojego ulubionego Wiednia, więc bardzo dobrze się wszystko składa.
A tobie w ogóle robi, znaczy to chyba będzie twoja pierwsza walka za granicą, ale tobie to robi różnicę generalnie Polska czy zagranica, czy dopiero po walce się okaże?
Nie, ogólnie tyle, że po prostu za granicą zobaczę też, że tak ujmę, będę mógł się pokazać nie tylko fanów w Polsce, tylko też za granicami. Ja wiem, że w Czechach bardzo mocno interesują się MMA, więc mogę zdobyć sobie nowych kibiców, których zachęcę, pokazując swój styl.
Twoim rywalem, jak wspomniałem, będzie Viktor Cerwiński. Jak ty generalnie oceniasz tego zawodnika? No, niestety debiut mu nie wyszedł, bo nie przegrał z Kacprem Koziorzębskim, no, ale to też jest uznawany w Czechach jako duży, duży talent. Czy nie miałeś już okazję oglądać jego walki?
Miałem okazję obejrzeć jego walkę na żywo, w sensie na żywo siedziałem i oglądałem wtedy Ksw w lutym to było, jeżeli dobrze pamiętam, kiedy bił się z Kacprem Koziorzębskim. Obejrzałem wtedy tą walkę, widziałem, że postawił mu twarde warunki, mimo że tam przegrał jednogłośną decyzją sędziów, z tego co pamiętam, ale młody, utalentowany, z doświadczeniem też w sportach uderzanych, bo wiem, że tam ma chyba walki w Muay Thai, jeżeli dobrze pamiętam, jak również ma też karierę amatorską, bo chyba na Mistrzostwach Europy albo na Mistrzostwach Świata IMAF zdobył brązowy medal chyba w 2021 roku, więc ma na pewno duży, duży bagaż doświadczeń, jest doświadczony, młody, chętny, buzuje pewnie w nim krew, więc myślę, że będzie to bardzo dobra walka.
Mhm. Ty w swoim ostatnim pojedynku niestety odniosłeś przegraną z Oskarem Szczepaniakiem. To była twoja pierwsza przegrana na zawodowstwie. Powiedz mi, czy ty jakoś odczułeś tą porażkę, czy jakby po prostu ją kwalifikujesz w ten sposób, że porażka, kolejna nauka i lecimy do przodu?
<clears throat> Z racji tego, że w sporcie powiedzmy takim zawodowym judo jest sportem olimpijskim, nie ma tam może czegoś takiego jak zawodowstwo, ale trenowałem bardzo wiele lat, wiele razy przegrywałem nawet najważniejsze zawody, tak samo w MMA amatorskim też przegrywałem te najważniejsze walki, czyli tam jak na przykład na Mistrzostwach Polski Stowarzyszenia MMA pierwszych, gdzie w finale przegrałem, tak samo na Mistrzostwach Europy, jak w półfinale przegrałem, czy na Mistrzostwach Świata tych Almy, to też przegrałem, no i dla mnie to jest po prostu sport, to jest nasza część tej naszej pracy, gry, że porażki się zdarzą. Szkoda, że przegrałem tak w takim stylu, że było szybko, nie zdążyłem pokazać siebie, jak zmieniłem się jako zawodnik, jak również nie mogłem pokazać całego szablonu rzeczy, no ale tak się zdarza, tak jak Damian też miał przypadek 6 sekund, jeżeli dobrze pamiętam, trafienie, wiem, że no nie zdarzyło się to na pewno, gdyby wszedł dalej walkę, ale taka nasza praca, tak się zdarza, biorę to na klatę, stało się, kiedyś może będę chciał się zrewanżować, ale do tego momentu muszę sobie na to zapracować, bo Oskar wspina się po szczeblach rankingu coraz wyżej, więc też to nie jest chłopak, który jest z pierwszej łapanki. Nie dostałem w pyry, jak to się mówi, od leszcza.
<laughs> No bez dwóch zdań. Po tej walce również zmieniłeś klub, tak samo jak Damian, ale generalnie z tego, co ja pamiętam wypowiedzi waszego już byłego trenera Bartka Jezierskiego, to chyba wy się chyba nie rozstaliście w takiej zgodzie, jak on z Damianem, bo z tego, co ja pamiętam, to on chyba gdzieś tak powiedział, że ty po tej walce nie byłeś zadowolony i obwiniałeś kilka osób w klubie. Znaczy generalnie no tak to by wybrzmiało z tego, co pamiętam. Jakbyś mógł to tak teraz tak skomentować, no już po dłuższym, dłuższym czasie, bo to już minęło kilka tygodni chyba od tej wypowiedzi.
No długo minęło, też w wcześniejszym wywiadzie zostało mi, jeżeli dobrze pamiętam, z Kubą Jędryką właśnie nie wiedziałem o tym, że trener mówił o tej sytuacji, że ich obwiniłem, ale troszkę inaczej to myślałem, że było przedstawione, a trener powiedział to, co ja też powiedziałem, że w momencie, kiedy się przegrywa, to jest to nasza wina, a nie tylko moja, tak samo jak się wygrywa, to też nie jest tylko moja zasługa, więc po prostu przegraliśmy razem. Obwiniłem gdzieś tam parę rzeczy, że po prostu usłyszałem 3 tygodnie przed walką, że nie przygotowuję się do walki, że omijam treningi i tak troszkę mnie to wtedy zdeprymowało i miałem jakąś sobie złość, która niepotrzebnie by powstała, ale nie mam trenerom nic za złe, nie czuję, że to oni są winni tej sytuacji, bo w moim życiu też wydarzyły się na końcówce rzeczy, które no raczej nie powinny się wydarzyć ze względu na to, że gdzieś tam problemy zdrowotne mojej partnerki, które spowodowały to, że musiałem gdzieś tam jej pomóc, chwilowo wybić się z rytmu, przez to może ukryłem stres wewnętrzny, który przeżyłem i to wszystko się przełożyło na efekt na walce i po prostu po walce powiedziałem w emocjach, że to jest wina ich, ale też również później za to przeprosiłem. No i ja nie mam żalu do trenera, że on o tym wspomniał, że taka sytuacja miała miejsce. Przeprosiłem również ich w kuluarach, tam na rozmowie, jak już po tym wszystkim, jak kurz opadł, jak wiedziałem też, że powiedzmy ta rozmowa nasza nie idzie w kierunku, którym ja bym chciał uzyskać, trenerzy chcieli, żebym został, ze względu na po prostu, znaczy nie naciskali na to, żebym został, tylko po prostu nie dogadaliśmy się w pewnej kwestii i ja już wiedziałem wtedy, że raczej po prostu odchodzę na przysłowiową moją karierę, żeby rozwijać się dalej, jak również to, że mogę się tu rozwijać na płaszczyźnie zawodowej, czyli być teraz trenerem, prowadzić też treningi, z racji, że w najbliższym okresie zaczynam prowadzić ludzi w Uniku jako trener, czy to motorycznie, czy też na tarczach, więc Daje mi to również nowy rozwój, który potrzebowałem, który po prostu otworzył mi drugą drogę, ale no ja z trenerami nie mam żadnej złej krwi. Wszystkie sytuacje między mną i trenerem, czy trenerem Bartkiem, czy trenerem <clears throat> Przemkiem, czy Piotrkiem, czy Filipem, nie mam do nich żadnego żalu. Jeżeli oni mają jakiś żal albo sytuacja tam publicznie powiedzmy nie wyszła, że ich przeprosiłem, to ich przepraszam za to, że ich obwiniłem, a tak to ja nie mam złej krwi, szanuję ich, dziękuję im za to, co zrobili w mojej karierze i po prostu chciałbym, żeby ta droga po prostu się zakończyła, nie ma tam między jakiegoś głębszego powodu, dlaczego odeszliśmy, po prostu odeszliśmy, rozwój, jesteśmy teraz na nowej drodze, żyjemy tutaj i to, co było, to było, dziękuję za to, a teraz czas się rozwinać dalej.
Właśnie, jak ci jest w nowym miejscu, w nowym klubie, w nowym mieście, jak wam się w ogóle tam żyje, no i przede wszystkim jak idą treningi, czy właśnie biorąc pod uwagę tą zmianę klubu, to tak poczułeś taką troszeczkę taką świeżość w tych przygotowaniach?
Tak. Ogólnie bardzo dużo świeżości z racji tego, że też miałem bardzo dużo czasu na to, żeby się zapoznać z trenerami, poznać się, kto jaki ma styl, metodykę pracy i dopiero wtedy wejść w ten ciężki okres przygotowania, bo tak naprawdę no te 8 tygodni teraz jest takie naprawdę dociskanie. Wcześniej poznawałem się z trenerami, ale też już wiedziałem, że gdzieś tam zbliża się ta walka i naprawdę jestem zadowolony z miejsca, które wybrałem. Jest tam super opieka, jest super team, wszyscy chłopacy są naprawdę mega nas przyjęli, nie brakuje ludzi do trenowania, jest rozwój pod każdym względem, czy to stójka, czy to parter, gdzie tam każdy mówi, że Unik to sama stójka, ale mamy też również trenera Bartka Fabińskiego od MMA, jak również prowadzi trening u nas Robert Jocz, który wytrenował pod banderą trenera Jocza, Jan Błachowicz zdobył pas z UFC, więc to też nie jest trener z pierwszej łapanki, więc mamy rozwój pod każdym względem i jestem super zadowolony z tego, co jest. A miasto jak miasto, dużo nowych rzeczy, fajnie, że można zobaczyć, jak się żyje w stolicy, bo lubiłem tu zawsze przyjeżdżać, jako tak wakacyjnie na weekendy na przykład, czy na jakiś tydzień do znajomych, a teraz poznaję sam wewnętrznie, jak wygląda ta stolica i naprawdę jak na razie jestem zadowolony, jedynie co, to to, że jest po prostu troszkę drożej niż w Poznaniu.
Ciut, ciut. <laughs> Ciut, ciut.
Ciut, ciut.
Ostatni temat, Damsyn i Kokos, wasz kanał na YouTubie. No fajnie to się rozwija, fajnie to też to się ogląda, ale powiedz mi generalnie skąd pomysł na to, czy po prostu tak na to wpadliście, no, że coś w tym MMA trzeba robić więcej niż tylko trenować i napierdalać się w klatce.
No właśnie to było to też, że jednak gdzieś tam Damian też kiedyś o tym już myślał. Ja mam partnerkę, która też również otworzyła właśnie niedawno swój kanał na YouTubie, która też mnie zawsze tak jakby chciała ukierunkować, żebym zaczął coś z nią robić. Wyszło tak, że po prostu Damian zaoferował, mówię dobra, zobaczymy, content sportowy, będzie mi to troszkę łatwiej prowadzić. I we dwoje się dogadaliśmy, jak widać jest to na plus, nie tylko sam sport, mamy też tam również jakieś dodatkowe rzeczy, Śmieszki, heheszki, zabawy, challenge, pokazanie, że zawodnik KSW to nie tylko powiedzmy, tak jak jest ten stereotyp, bije się do klatki, ciężko z wypowiedzią ze wszystkim, jednak jesteśmy ludźmi, którzy też prowadzą normalne życie. Bawimy się, trenujemy nawet z zabawą, a nie tylko zawsze na milion procent, na stówkę, więc naprawdę fajnie, fajnie, że to wychodzi, fajnie, że ludzie chcą to oglądać, widzimy progres, bo wyświetlenia idą w górę, subskrybenci idą w górę, zainteresowanie naszymi social mediami też idzie w górę, więc będziemy robić to cały czas dalej. Na pewno teraz po tych przygotowaniach będzie jakiś odcinek z walki Damiana, no bo to jest to, co jest dla nas najważniejsze, czyli pokazanie tego świata wewnętrznego trochę KSW, jak również naszych przygotowań, no bo nasza publika polega na tym, że jednak sport ich interesuje najbardziej, też widzimy to po odcinkach, kiedy są najbardziej sportowe, to są najbardziej zasięgowe, jak jest mniej sportu, to troszkę mniej tych widzów jest, <laughs> więc cieszymy się, że jest fajny odbiór, że jesteśmy dostrzegani, idziemy drogą tak samo jak czy to Adrian Bartosiński, czy Robert Ruchała, którzy też prowadzą swoje kanały i chyba jeszcze Piotr Kuberski ma swój kanał. I jest to pokazanie, że te młodsze pokolenia, bo my jesteśmy z tych młodszych pokoleń poza Piotrkiem, bo Piotrek jest troszkę starszy, że można robić coś więcej niż samo bicie się i trenowanie, bo można i trenować, być na wysokim poziomie, jak pokazuje to czy Damian, czy Adrian, czy Robert, i prowadzić social media i bawić się tym, powiedzmy, sportem dodatkowo, czerpiąc korzyści, jakie są pokazywane właśnie YouTube czy inne social media.
A powiedz mi, jak generalnie oceniasz formę Damiana Piwowarczyka, no bo on już za tydzień bije się w tej przełożonej walce z Marcinem Wójcikiem, no bo na pewno to jest jedno z największych wyzwań w jego karierze, no poza gdzieś tam na pewno walką z Rafałem Haratykiem. I czy ty tak patrząc z boku trochę na jego przygotowania, też wiadomo, biorąc w ich udział, uważasz, że Damian po tej właśnie zmianie klubu i tak dalej może być jeszcze lepszym zawodnikiem niż był, no bo trzeba powiedzieć, no z Rafałem no nie, tam nie brakło dużo, żeby to jednak on miał ten pas mistrzowski.
No tam brakowało trochę postawienia kropki na D, no ale taki jest sport, może jeszcze nie był czas wtedy, żeby wskoczył po ten pas i teraz z nim biegał, ale przychodzi Marcin Wójcik, który będzie na pewno idealnym sprawdzeniem tego, jak Damian się rozwinął w nowym klubie, jak zmienił się jako zawodnik, jak dojrzał po tej walce, bo też te dwie walki w turnieju na pewno bardzo mocno wpłynęły na jego zachowanie, na jego trenowanie, na jego samopoczucie jako taki zawodnik, bo można już powiedzieć o nim, że to jest weteran KSW, już tam ma ile, 6 czy 8 walk w KSW, teraz już się pogubiłem, sam nawet nie pamiętam dokładnie, <laughs> ale jest naprawdę w bardzo dobrej formie i fizycznej, i psychicznej, i przygotowanie całe widzę jest z boku, patrząc jak na przykład chodzi do Kamila Paczewskiego, trenera Kamila Paczewskiego na tarczę, jak poprawił gdzieś tam swoje błędy, które gdzieś tam czasem wisiały nad nim, jak również rozwinął się na innych aspektach i płaszczyznach, czy na motoryce, gdzie też mam okazję czasem go przypilnować po prostu w pomocy, jako że gdzieś tam się w tym znam, to widzę, że naprawdę chłopak ciężko trenuje i zasługuje na to, żeby bić się z najlepszymi i być najlepszym jak najszybciej.
Mhm.
No i teraz Marcin Wójcik, bardzo mocny rywal, na pewno dadzą mocną, twardą bitkę, no i wiadomo, Damian niech robi sobie prezent na urodziny i też trochę mi, bo ja mam 2 dni później, a on ma w dzień gali, więc to będzie idealnie zwieńczenie tego. No i później czekamy na Rafała chyba, tak by było najlepiej, nie?
<laughs> Czyli jak mówisz o urodzinach, to czuję, że jak będzie wygrana, to będzie mocny after party, nie? <laughs>
No dla niego tak, dla mnie nie, no bo ja co, ja walka 5 tygodni później, więc co najwyżej piwko zero albo woda zero i tyle.
No. <laughs> Dobra, i tym pozytywnym akcentem myślę, że możemy zakończyć. Z mojej strony to już będzie wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, twój moment, twój czas.
Tak jest w końcu. <laughs> Nie no, dziękuję wszystkim, którzy oglądali. Dziękuję również moim sponsorom, jak na przykład tutaj Robertowi z Sarbinowej akurat trafiło się, że jego koszulka dzisiaj jest na mojej piersi na wszystkich wywiadach, które dzisiaj toczymy. Również Robertowi i Anecie z Enigmy i wszystkim moim widzom i przyszłym sponsorom, którzy chcą dołożyć cegiełkę do moich przygotowań. I jak również zapraszam do obserwowania naszego kanału na YouTube czy na naszych Instagramach Damson and Kokos. Nazwę musicie tylko do mnie dodać, mi się Kokos i macie Instagrama. Damson to Damson na Instagramie.
<laughs>